Allegrowicze, dziś ze mną Paweł, który od zera zbudował biznes przynoszący ponad dwadzieścia milionów przychodu, z czego większość przychodu to przychód z Allegro. I dzisiaj będziemy mówić o jego lekcjach, o jego porażkach, o jego tipach dla innych sprzedawców, same konkrety, zero lania wody. Cześć Paweł, powiedz nam, co sprzedajesz i czym się zajmujesz w swoim biznesie.
Cześć Michał, cześć wszystkim. E, głównym towarem, który sprzedaję, jest kawa. E, sprzedaję go na Allegro. Są jakieś tam poboczne rzeczy, które zostały z przeszłości, no bo przez całą swoją karierę różne branże przerabiałem. Natomiast ta kawa to jest zdecydowana większość.
Okej. A chciałbyś może powiedzieć, pod jakim nickiem możemy Cię znaleźć, chciałbyś się tym pochwalić, bo pewnie mamy też wśród widzów kawoszy, więc być może korzystali bądź skorzystają z Twojej oferty też tak w ramach takiej reklamy Twojej firmy.
No jasne, to nie jest żadna tajemnica. Na Allegro mamy nazwę Yankee Caffee i tak też się nazywa nasza kawa.
No i wspomniałeś na samym początku, że no jest teraz ta kawa, jest to główny produkt, który sprzedajesz i czy to od początku było te założenie, że od razu poszedłeś w tą kategorię, czy, czy jednak na same początki wyglądały inaczej?
Znaczy swoje początki z Allegro mam jeszcze w szkole średniej, e, kiedy no te Allegro też nie było aż tak rozwinięte jak dzisiaj. Kiedy większość sprzedawców na Allegro to były po prostu prywatne osoby i był to bardziej portal aukcyjny niż sklep internetowy. Przerabiałem różne branże, tak jak już wspomniałem. No i tak naprawdę z roku na rok uczyłem się też tych wszystkich zmian, które Allegro przechodziło, no bo przechodziło bardzo intensywne zmiany, natomiast przygoda z kawą zaczęła się około trzech lat temu dopiero.
Okej. No i teraz, no z tego co kojarzę, no to gdzieś już w tej pierwszej piątce, jeśli chodzi o kawę w kategorii, prawdopodobnie jesteś.
Z pierwszej piątki nie wychodzimy. E, okres listopada i grudnia byliśmy na drugim miejscu, jeżeli chodzi o kawę ziarnistą.
No to teraz może powiedz o takich przełomowych krokach. Co się w zasadzie stało, co cię nakierowało może na tą kawę, dlaczego wybrałeś akurat taki produkt, może z pierwszej perspektywy, a później będziemy kontynuować wątek.
Wiesz co, do kawy, co mnie przekonało, gdzieś tam od zawsze tą kawą się fascynowałem. Na obronę pracy inżynierskiej zrobiłem urządzenie do zaparzania kawy. Potem byłem po prostu zwykłym konsumentem, ale zawsze lubiłem dobrą kawę, interesowałem się tym. No i tak to się zaczęło. Po prostu zauważyłem lukę na Allegro, no jako że całe życie na tym Allegro spędziłem, swoje dorosłe, no to tak to się zaczęło.
Mhm. Czyli nie było jakiejś tam mocniejszej analizy, tylko bardziej postawiłeś na jakieś tam przeczucie, tak? Czyli że wiedziałeś, w czym jesteś dobry, znałeś trochę ten temat Allegro, ale jeszcze nie było takiego sięgnięcia po jakieś dane analityczne i tak dalej, tak? Czy...
W tamtym okresie znałem już Analyticsa, używałem go, widziałem, jakie to są obroty, natomiast ta moja analiza raczej mnie zniechęcała Jak widziałem, jakie tam koncerny startują w tym konkursie, no jakieś, wiesz, markowe, markowe kawy, z którymi no nie sądziłem, że będę mógł w ogóle się porównywać i, i gdzieś tam z nimi konkurować, no ale w rzeczywistości okazało się, że, że tak jest i, i można jednak gdzieś tam się wbić właśnie do tej topki z własnym, nierozpoznawalnym dotąd wcześniej produktem.
No, no. No to jesteś taką przeciwnością mnie, bo ja zawsze, wiesz, y, y, patrzę sobie na te dane, no i jeśli na przykład te dane, tak jak y, ty wspominasz, no zwiodłyby mnie gdzieś tam w pole, że sprawiły, że przestałbym w to wierzyć, to bym po prostu w to nie wszedł. Także no ciekawa, ciekawa, ciekawa rozmowa się szykuje. No to mm, teraz w inną stronę, no bo jeśli ty część tego rynku, no teraz powiedzmy już jakąś nawet znaczącą część tego rynku przejąłeś, tak, od tych bardziej nawet znanych brandów, można tak też powiedzieć, to co według ciebie było takim właśnie elementem, który sprawił, że, że ten rynek przyszedł do ciebie, że ci klienci tą twoją kawę pokochali, że tak powiem?
Na pewno jakość produktu, o tym mógłbym gadać godzinami, ale też myślę, że znajomość tych zasad, które panują na Allegro, tego, na jakiej podstawie algorytm sobie dobiera oferty, które ma wyświetlać klientom, bo na przykład zauważyłem, że jest dużo hurtowni, które oferują markowe kawy, ale nie mają na przykład wysyłki tego samego dnia, gdzieś jakieś inne aspekty są słabsze, typu właśnie opis oferty, miniaturki, które gdzieś tam nikną w gąszczu tych wszystkich wyników wyszukiwania. No i myślę, że to na pewno było dużym czynnikiem, który, który pozwolił, żeby się wyświetlać faktycznie gdzieś tam wysoko, żeby te adsy chciały mnie wyświetlać. No i to, co wspomniałem, jakość produktu, bo staramy się trzymać naprawdę wysoką jakość. Wiem, że jest dużo palarni, dużo się otwiera praktycznie z każdym miesiącem, widać gdzieś nową na, na social mediach czy, czy nawet na Allegro. No ale my od początku akurat współpracowaliśmy z fajną ekipą, która nam dostarcza sprzęt i która ma w swojej załodze ludzi z bardzo dużym doświadczeniem, którzy nam od samego początku pomogli, żeby ten produkt był powtarzalny, taki, jakiego klienci oczekują. No i to sprawia, że, że ci klienci wracają chętnie po kolejne opakowania, tym samym podbijając nam liczniki sprzedaży i, i to też trafia do algorytmu.
Mhm, mhm. Okej, czyli współpraca z zewnętrzną firmą, nie? Czy to jest jakiś tam wniosek odnośnie no, tego, co może zrobić ktoś inny w podobnej sytuacji? A powiedz mi, jakbym chciał jeszcze rozwinąć ten wątek, to tutaj też była jakaś ścieżka doboru, że nie wiem, postawiłeś, e, znaczy inaczej, uderzyłeś do trzech firm, które, nie wiem, są palarniami i porównałeś sobie te oferty, czy, czy na jakiej zasadzie to wyglądało w twoim przypadku?
Ja szukałem ogólnie pieca do wypalania, no bo wiadomo, to jest podstawa i Są różni dystrybutorzy, którzy oferują wyposażenie palarni. Wieloma rozmawiałem, no i ta jedna konkretna firma mnie przekonała właśnie tą swoją wiedzą, że nie podchodzili do mnie jak do zwykłego klienta, który chce kupić piec, tylko zadawali mi szereg pytań i na podstawie odpowiedzi, które im udzielałem, pomogli mi coś dopasować, wiedzieli, z kim mają do czynienia, gdzie chcę to sprzedawać, do jakiego klienta. Po prostu zrobili ze mną dobry wywiad tak samo. Dobrze mi się z nimi dogadywało, no i współpracujemy od początku do dzisiaj i nie wyobrażam sobie lepszego partnera, jeżeli chodzi o sprzęt do palarni, czy, czy właśnie porady odnośnie tego, jak weryfikować ziarno, jak je wypalać, jak to wszystko monitorować i tak dalej.
Czyli też wspomniałeś wcześniej, że w twojej kategorii no plusem, który jest no bardzo duży, jest to, że ten klient wraca. Powiedz mi, jesteś w stanie się podzielić jakąś statystyką, mniej więcej jak, jaka jest powracalność tych klientów i czy w jakiś sposób też y, zarządzasz nią, czyli nie wiem, specjalnie te opakowania skrajasz tak, żeby ten klient wracał częściej niż na przykład co trzydzieści dni, żeby ten licznik z jednego klienta nabijał się co najmniej, nie wiem, dwa razy w ciągu miesiąca.
Znaczy zdecydowaną większość produktów mamy w kilogramowych opakowaniach, czyli tak standardowo. Nie sprzedajemy raczej mniejszych opakowań. Jeżeli chodzi o statystyki, to wypada to tak, że siedemdziesiąt procent klientów jest nowych, trzydzieści procent klientów jest powracających i to są dane no, z ostatniego czasu, powiedzmy z ostatniego tygodnia, jak wchodziłem na Analyticsa, natomiast na początku ten odsetek powracających klientów na pewno był mniejszy. Więc widzimy to gdzieś tam z kwartału na kwartał, że coraz więcej tych powracających klientów jest. No wiadomo, nie każdemu musi ta kawa posmakować. Są ludzie tacy, którzy skaczą, że tak powiem, z kwiatka na kwiatek i próbują cały czas czegoś nowego, żeby znaleźć swojego faworyta. No ale widzimy, że coraz więcej tych klientów udaje nam się przy sobie zatrzymać.
No to tutaj wie-, wiele wątków mi się otwiera teraz w głowie, no bo też wracając nawet do samego początku naszej rozmowy, tam wspominałeś o tych dwudziestu milionach przychodu. Zastanawiam się, bo prawdopodobnie wielu sprzedawców, no słysząc taką liczbę, będzie chciała też być częścią tego sukcesu. Co mam na myśli? Mam na myśli to, że być może będą chcieli też sprzedawać Twoje produkty, więc wydaje mi się, że możemy tutaj też odpowiedzieć na to pytanie, czy Ty aktualnie być może rozwijasz firmę, bądź już rozwinąłeś się w kierunku tej dystrybucji też B dwa B. Jak to wygląda u Ciebie?
Próbowaliśmy B dwa B, Baselinker nas zachęcił do uczestnictwa w ich Conneccie, natomiast w praktyce to wyglądało tak, że sto procent ludzi, którzy się do nas odzywali, dostawało od nas jakąś tam lepszą cenę hurtową, robili dropshipping, a na Allegro oferowali ten produkt pod naszym A N-em po niższej cenie, no i to de facto działało na naszą niekorzyść, więc z tego musieliśmy zrezygnować. Pracujemy natomiast z wieloma sklepami spożywczymi, z jakimiś tam mniejszymi hurtowniami, restauracje, hotele, wiadomo. Staramy się to rozwijać, aczkolwiek niespecjalnie wychodzimy do takich współprac od swojej strony, bardziej odzywają się do nas jakieś firmy. Dlaczego? Dlatego, że wiemy, że na Allegro też kategoria kawy ziarnistej rośnie z roku na rok. W Polsce w ogóle kawa ziarnista się popularyzuje, więc wiem, że na Allegro mamy jeszcze dużo, dużo do zrobienia.
Tak, no ja dzisiaj też przeglądałem raport i zauważyłem, że też i wartościowo pod kątem wartości sprzedaży i pod kątem ilości sprzedających kategoria supermarket i zdrowie to są te najszybciej rosnące, nie? Więc tu jest naprawdę fajny kawałek tortu i no albo będą rzeczywiście wchodzić na rynek nowe podmioty ze świeżym pomysłem, tak jak ty tutaj go miałeś, że jest ta wysoka jakość, do której za chwilę wrócimy, bo będę chciał ten temat pogłębić, więc albo będą to te nowe podmioty, które ten rynek przejmą, albo będą to aktualni sprzedawcy, tacy jak ty, czy, czy inne firmy, nie? Więc, więc to jest na pewno do podziału. Więc dwie rzeczy widzę w związku z tym. Pierwsza rzecz, jeszcze pogłębmy sobie tą jakość produktów, bo ja zawsze jak prowadzę na przykład konsultacje, audyty czy szkolenia ze sprzedawcami, to zawsze ich pytam tak przezornie, z czego to wynika i jak tą jakość komunikują, nie? Więc do ciebie też to pytanie, z czego wynika ta jakość produktu, czym ona się w zasadzie objawia i gdzie ją komunikujecie, czy w ofercie, czy w reklamach, czy wszędzie, gdzie się da, jak to wygląda w waszym przypadku?
Jeżeli chodzi o komunikowanie, no nie musimy się za bardzo rozdrabniać, bo widać to po ocenach produktów, które są, uważam, wysokie. Natomiast no, nasza jakość produktu polega na tym, że przykładamy bardzo dużą uwagę do każdego etapu. Surowe ziarna jak przyjeżdżają, generalnie tak, bardzo dużo tych palarni powstaje, ale właśnie robią to albo w amatorski sposób, albo też nie mają możliwości, żeby to przeprowadzić profesjonalnie, no bo do tego są potrzebne jednak urządzenia, które też nie są tanie. Badamy wilgotność surowej kawy, ona musi być w odpowiedniej normie. Następnie sam proces wypalenia, tutaj właśnie też, tak jak wspomniałem, pomagali mi przy, przy tych pierwszych wypałach ludzie, którzy mi ten sprzęt dostarczali, robili mi szkolenia i tak dalej i, i całej mojej załodze. Następnie po procesie palenia trzeba zweryfikować, czy ten wypał się udał i teraz dużo małych palarni robi to po prostu na oko albo korzysta z takich mierników papierowych, coś w stylu jak idziesz do Castoramy, wybierasz odcień farby na ścianę, no ale to też jednak oko nie jest aż tak czułe, a pomiędzy poszczególnymi stopniami wypalenia kawy są bardzo cienkie granice. Więc my to robimy cyfrowym miernikiem laserowym, który daje nam bardzo szczegółowe wyniki. No i co, jeżeli my też robiliśmy jakieś zakupy z ciekawości w małych, świeżych palarniach i jeżeli kawa jest niedopieczona, będzie bardzo kwaśna, jeżeli jest wypieczona za bardzo, będzie gorzka. Trzeba po prostu trafić w odpowiedni punkt i ten punkt też nie zawsze znajduje się w tym samym miejscu, bo zależy to od konkretnego ziarna, odmiany, gatunku i tak dalej. Więc no, do tego przykładamy szczególną uwagę i, i widzieliśmy zwłaszcza na początku, kiedy ta jakość nam rosła tak naprawdę z miesiąca na miesiąc, bo, bo zauważaliśmy jakieś błędy, które robiliśmy, czy uczyliśmy się czegoś nowego, to rosła nam też jakby lawinowo ilość klientów, no bo te dwadzieścia milionów jednak nie wzięło się od początku. Początki nie były takie kolorowe. No i właśnie tą drogą chcemy iść, żeby mieć jak najlepszą jakość, żeby ten klient chciał powracać, żeby mieć jak największą powtarzalność. Tak samo jak, nie wiem, znalazłbyś swoją ulubioną restaurację, to chciałbyś tam dostać dobrze wypieczony steak i żeby on za każdym razem taki był, żebyś znalazł po prostu te swoje miejsce, w którym lubisz się stołować. No i tak samo jest z kawą.
A to teraz mam takie pytanie, bo to jest dla mnie ciekawe, bardzo nawet. Czy klient o tych rzeczach, które teraz powiedziałeś, bo tutaj wspomniałeś naprawdę dużo takich szczegółowych, myślę nawet branżowych pojęć, które na pewno dla klienta są istotne i, i którzy, które smakosze doceniają. Natomiast czy on o tym dowiaduje się przed zakupem kawy, czy raczej dopiero jak zacznie ją regularnie kupować, to wtedy doświadcza tych wszystkich dobrodziejstw?
No na pewno mamy w opisie wspomniane dużo na temat jakości, natomiast nie chcieliśmy też umieszczać tam zbyt wielu szczegółów, żeby nie zniechęcić ludzi, bo wiemy, że i tak pomimo tego, że te nasze opisy są maksymalnie streszczone, to i tak w wielu przypadkach nie są czytane. No przykładowo każde ziarno przy zbiorach jest oceniane, dostaje swoją taką jakby kartę produktu, są tam wypisane między innymi jego nuty smakowe. To wszystko mamy opisane, że są to naturalnie występujące aromaty w ziarnach, natomiast non-stop dostajemy telefony i mail od klientów, dlaczego nie wspominamy o tym, że nasza kawa jest aromatyzowana i musimy im tłumaczyć, odsyłać jeszcze raz do opisu, że to nie są dodatkowe aromaty, że to jest naturalny smak kawy, jej naturalne olejki, więc staraliśmy się to maksymalnie streścić. Kilka razy poprawialiśmy ten opis, wydaje mi się, że jest w porządku, aczkolwiek co jakiś czas jednak przychodzą do głowy pomysły, że coś można w nim poprawić.
Okej, okej. Bo to wiecie, ja specjalnie widzowie łapię tak trochę Pawła za rękę i jeszcze wyciągam, no bo już macie kilka tutaj fajnych tipów, tak? Paweł raz na jakiś czas idzie do konkurencji, kupuje te produkty, żeby sprawdzać tą jakość, zwłaszcza jeśli ktoś nowy się otworzy. Co jakiś czas poprawia te opisy ofert, więc tutaj warto sobie tak czytać między wierszami, bo tutaj fajne rzeczy można wyciągnąć też z takiej rozmowy. I teraz wracając trochę do tego wątku, bo no tutaj dowiedzieliśmy się teraz, że trochę część klientów dowiaduje się o tym przed zakupem, w sensie o tej jakości, część po i tak dalej. I to jest, ta powtarzalność to jest jedna z waszych strategii na to, żeby dalej ten rynek chłonąć, żeby go przysią- przyciągać do, do siebie. I teraz mam pytanie, czy są jeszcze jakieś inne strategie, o których możesz powiedzieć i którymi też chcesz jeszcze jakąś część tego rynku, powiedzmy, no, przyciągnąć?
Tak, no to na pewno wprowadzanie nowych modeli. E, przykładowo teraz wszędzie o tym piszą, mam wrażenie, że kawy aromatyzowane e, z tym już normalnym dodatkiem aromatu spożywczego zyskują na popularności i też jesteśmy w trakcie tworzenia nowych receptur, nowych smaków. Od pytań, od klientów e, tak samo dostajemy feedback, czego oni potrzebują. Początkowo nasza oferta składała się z kaw z różnych regionów świata, bo wiadomo, w różnych, znaczy pewnie w większości nie wiadomo, w różnych regionach świata różne nuty smakowe dominują. Gdzieś tam w Brazylii będą to słodkie nuty, gdzie indziej czekoladowe, gdzie indziej jakieś cytrusowe i tak dalej. I na tym polegała nasza pierwsza seria. Następna seria to były już kawy, w których bawiliśmy się profilami palenia. Nie skupialiśmy się na kraju pochodzenia, tylko na właściwościach smakowych. Ludzie pisali do nas, że na przykład potrzebują kawy, z której wyjdzie fajna pianka, która będzie miała słodkie nuty smakowe, kawy do mleka, kawy wypalania, wypalanej w stopniu jasnym, w stopniu ciemnym, więc, więc takie modele dla nich tworzyliśmy. Następnie zauważyliśmy, że też padają pytania co do zastosowania danej kawy, czyli ludzie przykładowo szukali kawy do espresso, do americano, do metod przelewowych, więc kolejna seria powstała właśnie z myślą o tych klientach, żeby im ułatwić wybór. Kawy smakowe, tak jak mówiłem, no i też staramy się robić e, jakieś zestawy, e, na przykład degustacyjne dla osób, które pomimo tego, że mamy szeroki asortyment i, i teoretycznie każdy coś powinien znaleźć, no to nie są w stanie dokonać wyboru, a kupując na przykład zestaw próbek, e, będą mogły skosztować kawy z różnych krajów, wypalanych w różnym stopniu, po prostu znaleźć swojego faworyta, więc na pewno też słuchamy klientów i staramy się realizować ich wszystkie fantazje.
Fajnie powiedziane. A powiedz mi, jeśli chodzi o kwestię konkurencji, czy też tutaj zasięgasz jakiejś inspiracji i patrzysz rzeczywiście oprócz tego, że co jakiś czas zdarzy ci się powiedzmy zamówić od takiej nowej palarni kawę, czy, czy inspirujesz się jakimiś tam powiedzmy zagranicznymi palarniami, czy tutaj nawet lokalnymi sprzedawcami? Jeśli tak, to, to w jaki sposób?
Znaczy to też, żeby sprecyzować, nie robię zbyt często zakupów kontrolowanych u konkurencji. Był taki okres, kiedy faktycznie doszliśmy tutaj z załogą do takiego etapu, z którego byliśmy zadowoleni i chcieliśmy się po prostu porównać. I I wtedy to zauważyliśmy. Czy czerpię inspirację od konkurencji? Nie wydaje mi się. Ta bezpośrednia konkurencja nie ma kaw smakowych. Nie otwiera się chyba właśnie na takie serie typu kaw przeznaczonych do konkretnej metody zaparzania i tak dalej. Zauważyłem raczej, że, że te palarnie mm, kierują się głównie krajami pochodzenia i tak naprawdę to wszystko. Gdzieś tam faktycznie się, się przewijają jakieś e, jacyś sprzedawcy, którzy oferują kawy aromatyzowane, no ale są to bardzo małe sklepy, które tak naprawdę zauważyłem dopiero po tym, jak, jak nam tutaj przyszedł pomysł zrobienia kaw aromatyzowanych, więc no nie mam za bardzo się czym inspirować od konkurencji. Nie, nie zauważyłem u nich nic innowacyjnego, nic, co mógłbym wziąć do siebie.
Okej, rozumiem, bo tak też właśnie pod kątem budowania strategii chciałem zapytać, jakie tam jeszcze masz plany, ale rozumiem, że te plany nie uwzględniają za bardzo tego otoczenia konkurencyjnego i jakby póki co ci się to fajnie sprawdza, to nie patrzenie na konkurencję, no bo jeśli byś patrzył na tą konkurencję, to by cię w tym miejscu prawdopodobnie nie było. A patrząc jeszcze bardziej długoterminowo i też oceniając może nie to, co będzie, a to, co było, to czy w tej karierze już, nazwijmy to kawosza, masz jakieś za sobą znaczące porażki, na przykład w produkt, który nie wypalił, czy w jakiś format reklamy, który się nie sprawdził, czy w jakąś współpracę, być może z jakąś agencją. Jak to wygląda u ciebie?
Nie, z żadną agencją wcześniej nie współpracowałem. Ja też byłem mocno zamknięty na agencję. Z dużą dozą ostrożności do nich podchodziłem. Współprac żadnych złych za sobą nie miałem. No jedynie jak jakaś nie wypaliła, no to okej, ale, ale nie przyniosło mi to żadnych strat i tak dalej. No tak naprawdę z kwartału na kwartał ta sprzedaż się gdzieś rozwija. Mogłem się jedynie przejechać na jakichś ziarnach, które na przykład dostawca zachwalał, e, które miały dobrą punktację, a klientom nie smakowały i, i musieliśmy je wycofać, ale jakichś takich większych porażek raczej nie było.
To też jestem ciekaw tak nawet y, prywatnie, y, no bo tutaj między wierszami padło to hasło, że y, no zaufałeś nam jako, jako pierwszej agencji, y, nie przejechałeś się, to też chciałbym wiedzieć, y, co takiego zrobiliśmy.
Także do Was tak samo podchodziłem z dużą ostrożnością i Paweł Wesołek, który zajmuje się adsami, na początku był zasypywany przeze mnie pytaniami, prosiłem go o to, żeby wstrzymał swoje kampanie, że ja wracam do swoich, że muszę to porównać i tak dalej. No ale finalnie jednak przekonało mnie to, że przy adsach trzeba spędzić trochę czasu, trzeba je codziennie monitorować, no a ja niestety nie mam na to czasu. A po drugie Paweł też pokazał, że Pomimo tego, że miałem, nie wiem od kiedy te adsy działają, ale mam wrażenie, że chyba już dziesięć lat, czyli miałem niemałe doświadczenie w adsach, no to jednak zagiął mnie w kilku kwestiach i, no i pokazał, że robi to lepiej. Też my rozpoczęliśmy współpracę jakoś około rok temu. No i faktycznie od tego pierwszego miesiąca zauważyłem, że wyniki są dużo lepsze, że przez kilka miesięcy tak jakby osiągnęliśmy ten szklany sufit. Po współpracy z wami udało się go faktycznie przekroczyć. No w głównej mierze przez to, że moje adsy były skonfigurowane w prosty sposób. Paweł je rozbił na, na bardzo dużo różnych kampanii. Też jest pewnie problem, żeby to monitorować, no ale dzięki temu one się wyświetlają faktycznie częściej. Mają, mają o wiele więcej wyświetleń i to w tych miejscach, które są najbardziej wartościowe.
Okej, znowu mam za dużo pytań w głowie, nawet nie wiem, które ci teraz zadać. Natomiast y, idąc tak y, tym tropem, bo teraz powiedziałeś y, między wierszami znowu coś o delegowaniu, tak, że w momencie, gdy na przykład dałeś to nam, no to miałeś więcej czasu na jakieś tam inne rzeczy, ty też nie spędzałeś, y, nie poświęcałeś tego czasu tak wiele tym kampaniom reklamowym i tak dalej, i tak dalej. To też chciałbym zapytać tak bardziej biznesowo, bo niektórzy sprzedawcy też już przeobrażają się z takich jednoosobowych działalności w bardziej większe firmy, które są zarządzane tylko przez nich, a nie są już ci sprzedawcy w tym biznesie, nie pracują, nie, nie obsługują tych kampanii reklamowych, nie wystawiają ofert i tak dalej. To też pytanie, jak to u Ciebie teraz wygląda? Które rzeczy z tych właśnie typu wystawianie ofert, prowadzenie kampanii i tak dalej, które robisz u siebie wewnątrz zespołem, które robisz ty, a które robią na przykład zewnętrzne firmy? Czy masz jakiś podział co do tego? Bo wiem, że dla niektórych sprzedawców jest to jakiś problem, jakiś konflikt. Czy robić daną usługę u siebie w firmie, czy robić ją samodzielnie, czy oddelegować, czy oddelegować jeszcze firmie zewnętrznej.
Jeżeli chodzi o kampanię, politykę cenową, to nadal zajmuję się tym w stu procentach sam, dlatego że ceny kawy są ruchome, e, dyktuje je giełda. Teraz jeszcze jest ta dyrektywa Omnibus od jakiegoś czasu, więc to na razie się boję komuś polecić. Sam wolę to, to monitorować i trzymać rękę na pulsie, no bo sam też pilnuję jakby wszystkich dostaw, to ile mamy kontraktów zawartych, na jaki termin. No myślę, że wprowadzenie tutaj kogoś nowego to i tak nadal ja bym musiał to wszystko monitorować, a żeby go wgłębić w ten temat. Mam u Was inne konto, którym się opiekujecie, wystawiacie oferty, To wszystko monitorujecie. Natomiast tam jest zdecydowanie cięższa kategoria. Tam są produkty, których nie jesteśmy producentem. Jest duża konkurencja, te wszystkie podpięcia podane i tak dalej. To wymaga czasu. Natomiast jeżeli chodzi o kawę, nie dzieje się tutaj nic poważnego, co by wymagało, że tak powiem, na co dzień mojej obecności. Nie, nie zmagamy się z konkurencją, no bo tak jak mówię, nie mamy resellerów na Allegro. No i po prostu nie zajmuje to tak naprawdę dużo czasu. Są wystawione oferty, raz na jakiś czas znajdzie mi inspiracja, żeby coś zmienić, ale no dopóki coś działa, to też nie bardzo chcę jakoś tam na siłę zmieniać, wiadomo, lepszy jest wrogiem dobrego. No i to w sumie tak wygląda.
Okej, okej.
Więc jeżeli chodzi o obsługę Allegro, to tylko te adsy e, wam oddelegowałem. Natomiast no dużo rzeczy typu obsługa klienta, no to wiadomo, że, że oddelegowałem swojemu zespołowi, jakieś tam reklamacje, problemy z wysyłkami, no to oczywiście nie jestem w stanie tego sam robić przy piętnastu tysiącach zamówień miesięcznie, tak?
Dobra, więc tak, taka myśl na koniec, oczywiście pierwszej części, no bo jeśli będziecie chcieli dalej posłuchać historii Pawła, zostawcie łapkę w górę, to też nagramy z pewnością jakieś kolejne części, gdzie wejdziemy sobie bardziej w szczegóły. Ale tak podsumowując, jeśli zaczynałbyś teraz, to jak byś zaczynał, jakby mając tą wiedzę, którą masz na dzień dzisiejszy, czy to dalej by była ta kategoria po tych trzech latach, które już minęły, co byś zrobił innego, co byś zrobił tak samo, jak to wygląda?
Hmm. No tak jak już wcześniej wspomniałem, nie zaliczyłem jakiejś wielkiej wtopy e, nigdy. Gdybym miał tą wiedzę, co mam teraz, no to na pewno bym od samego początku bardziej dbał o jakość produktu, która jest kluczowa. Wydaje mi się, że zrobiłbym wszystko tak samo. Może wcześniej zgłosił się do was.
<laughs> Okej.
<laughs>
To, to nie, tego nie było w scenariuszu, jak coś, kochani, także <laughs> okej.
Nie, no bo naprawdę, jeżeli chodzi o, o adsy, e, pożyczone słuchawki, <laughs> jeżeli chodzi o adsy, to, no to zauważyłem dużą różnicę, tak? A jednak e, szkoda tracić ruch, który, który można by było od początku zgarniać do siebie.
To by było na tyle, jeśli chodzi o tą dzisiejszą rozmowę. Tak jak wspomniałem wcześniej, będzie jeszcze możliwość ponownego połączenia się, porozmawiania może trochę bardziej o szczegółach. No jak wiecie, takich historii biznesowych nie jesteśmy w stanie streścić w te trzydzieści dwie minuty, no bo gdzieś tam tyle rozmawiamy. Można by było o tym mówić i mówić. Jeśli chcielibyście takich historii biznesowych poznać więcej, powymieniać się doświadczeniami też z innymi sprzedawcami, firmami, też możecie dołączyć do naszej zamkniętej społeczności. Link w opisie tego materiału. Tymczasem dzięki, Paweł, i myślę, że do następnego.
Dzięki bardzo. Miłego dnia wszystkim. Do zobaczenia.
Hej, hej.